Cześć, witajcie. Jesteśmy na stoisku Samsunga na Mobile World Congress 2014, jeszcze przed konferencją Unpacked, która ma się odbyć wieczorem, więc nie ma tutaj smartfonów takich jak prawdopodobnie Galaxy S5, ale jest też ciekawy smartfon ze średniej półki Samsung Galaxy Core w wersji LTE. W wersji LTE, czyli wspiera super szybki internet, jest tutaj LTE Cat4, czyli do 150 megabitów na sekundę. Tak jak wspomniałem, smartfon ze średniej półki z 4,5 calowym ekranem w rozdzielczości QHD i z 5-megapikselowym aparatem z tyłu, z diodą doświetlającą. To ułożenie elementów jest praktycznie bardzo podobne jak w innych smartfonach Samsunga. Zresztą cały wygląd tego telefonu wskazuje na to, że jest to Samsung, że jest to wygląd zaczerpnięty trochę z Galaxy S4. Mamy tutaj srebrną ramkę, która praktycznie okala całe urządzenie. Mamy przyciski, standardowe przyciski, jeden fizyczny na dole Home, dwa dotykowe. Na górze kamera do wideokonferencji, przednia kamera, jest głośnik, jest logo Samsunga. Na górze mamy mini jack 3,5 mm. Na tej krawędzi mamy przycisk do włączania, do wyłączania urządzenia, do usypiania ekranu, do budzenia ekranu. Tutaj na tej krawędzi standardowo przyciski do głośności i na dole mikrofon z portem micro USB. To, na co warto zwrócić uwagę, to przede wszystkim tył urządzenia. Ta klapka oczywiście jest zdejmowalna, można wymienić baterię, można zdjąć tą klapkę, ale warto spojrzeć na teksturę. Można powiedzieć, że ten Galaxy Core został trochę ulepszony, trochę poprawiony, głównie przez to, że zastosowano tutaj tworzywo znane z Galaxy Note 3, ale też nie takie samo, można powiedzieć. Mamy tutaj co prawda tą fakturę, która przypomina skórę, ale jest ona trochę bardziej śliska, trochę bardziej, można powiedzieć, błyszcząca, ale bardzo, bardzo podobna. Jeśli chodzi o system operacyjny, mamy tutaj Androida w wersji 4.3 Jelly Bean. Nic na razie nie wiadomo na temat aktualizacji do wyższej wersji, do KitKata. Smartfon dysponuje 8 GB pamięci wbudowanej. Jak na typowy smartfon ze średniej półki przystało, możemy też rozbudować tą pamięć kartami micro SD o dodatkowe 64 GB.
Widzicie, że mamy tutaj znany z innych smartfonów interfejs TouchWiz. Jeszcze jeśli chodzi o baterię, bateria też jest, myślę, że wystarczająca, 2100 mAh. Smartfon waży około 137 gramów i został wyposażony praktycznie w każde standardy łączności od Wi-Fi przez Bluetooth, przez NFC, przez Wi-Fi Direct, Bluetooth wersji 4.0 LE, więc może w przyszłości będzie działać tutaj zegarek Galaxy Gear, a na pewno Gear 2 i Gear 2 Neo, które zostały już oficjalnie potwierdzone przez Samsunga. Tak się prezentuje Samsung Galaxy Core w wersji LTE.